Witajcie na moim kanale Podane z miłością. Dzisiaj mam dla Was propozycję deseru. Prosty w wykonaniu, smaczny. Nada się nie tylko na deser dla rodziny, ale również na romantyczną kolację. Nasz dzisiejszy deser to tiramisu. Co potrzebujemy? Potrzebujemy biszkopty podłużne. Potrzebujemy 4 żółtka, 2 białka, cukier, zaparzoną kawę, serek mascarpone i kakao do dekoracji. Więc zaczynajmy. Zaczniemy od ubicia naszych żółtek. 4 żółtka wrzucamy do miski. Dodajemy 70 g cukru pudru. Wszystko ubijamy na puszystą, jasną masę. Kiedy nasze żółtka są już ubite na puszystą masę, dodajemy do nich po łyżce serka mascarpone i ubijamy, aż skończy się nasz serek. Nasze żółtka są już ubite razem z serkiem. Powstała gęsta, puszysta masa. Teraz do tej masy ubijemy białka i dodamy je do masy z żółtek i sera. Dwa białka. Dodajemy odrobinę soli, żeby nam się ładnie ubiły.
Nasze jajka, nasze białka są już ubite. Teraz dodajemy to do masy serka i żółtek. Nie używamy do tego miksera, żeby nasze białka pozostały puszyste i nie straciły swojej objętości. Delikatnie mieszamy całość łyżką. Kiedy masa jest już połączona, teraz możemy zabrać się za przygotowanie naszego deseru. Zabieramy się do dekorowania naszego deseru. Tiramisu możemy podać na dwa sposoby. W pucharkach albo w jednym naczyniu. W jednym naczyniu wykonanie jest oczywiście łatwiejsze, szybsze, ale podany w pucharkach bądź w kieliszkach będzie prezentował się po prostu ładnie. Nada się na romantyczną kolację. Jak również chcielibyśmy zaimponować naszym gościom, będzie się prezentował fantastycznie. Zaczynamy. Tu mamy zaparzoną, przestudzoną kawę. Około 350-400 ml kawy. Do tego likier amaretto. W zależności od preferencji, jeżeli lubimy więcej alkoholu, dodajemy troszkę więcej, jeżeli mniej, to mniej. Ale taki kieliszek na deser wystarczy. Ja dodaję dwa, ponieważ uwielbiam likier amaretto. Teraz naszą kawę przelewam na talerz, żeby było wygodnie moczyć biszkopty. I pokażę Wam wykonanie w szklaneczce. Nasza szklaneczka do whisky. I w kieliszku. Nasz krem przełożyłam do rękawa cukierniczego, ponieważ nałożenie go łyżką do szklanek jest dosyć trudne i często szklanki się po prostu brudzą, nie wygląda to po prostu ładnie. W rękawie będzie to dużo łatwiejsze, dużo łatwiej będzie to zrobić i wykonać. Nasze biszkopty łamiemy na pół, ponieważ idą do szklanek.
Teraz na nasze biszkopty kładziemy pierwszą warstwę kremu. Ja na tą warstwę daję również kakao. Kakao też dodaje smaku naszemu deserowi. Wykonanie tego w kieliszkach nie jest proste, ale za to prezentuje się rewelacyjnie. Teraz kolejna warstwa biszkoptów. Kolejna warstwa kremu ląduje na naszych biszkoptach. Teraz dekorujemy to wszystko kakao. I odstawiamy na kilka godzin do lodówki, żeby krem stężał. Jak widać, deser prezentuje się ładnie. Jest bardzo smaczny, nie jest zbyt słodki, gdyż nie dawałam dużej ilości cukru. I serdecznie Wam polecam. Czy na romantyczną kolację, czy dla całej rodziny. Jeżeli macie gości, jest to dosyć szybki deser. Polecam. Dziękuję za uwagę. Zapraszam na kolejny odcinek i subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.